Czy zrobiłeś już kawał telefoniczny? Wejdź na teleprank kropka p l i wykonaj anonimowy kawał, wkręcając znajomych, a później odsłuchaj ich reakcję podczas rozmowy. teleprank kropka p l. Anonimowe kawały przez telefon. Sprawdź sam.
Ale reszta będzie oglądać tutaj spektakl.
O. Co tam?
Jeszcze trzeba parę osób ustawić przed bramami.
O, mokotowscy. O, dzięki.
Bierz nasze bronie.
Dzięki, dzięki za naszą broń.
Tak?
Jest jeden.
Ej, a to jest takie, to jest takie dziwne, bo oni zawsze śpiewają w moim sercu tylko Mokotów, a dzisiaj będą mieli nóż, kurwa, to czyli nie tylko Mokotów.
No nie tylko.
Ja pierdolę.
Oszukiwali całe życie. Jeszcze przepnę mu kajdanki, żeby była pewność, docisnę.
Ten to kto to kurwa jest?
To jeszcze jakiś inny.
Jak się nazywa?
Nie mam pojęcia.
Weźcie do wody.
<laughs> Podtrzymuję serię, dzięki, Karol.
Przeszukaj borowika, ciepły. Ja drugiego.
Ach, ale wali.
No, nie mogę teraz.
Spokojnie. Dobra, i teraz tak. Jak wejdziemy do pomieszczenia i którykolwiek kurwa będzie głośniej mówił, stękał i jękał, dopóki nie dojdziemy do miejsca docelowego.
Nie masz dowód.
To dostaniecie kurwa, nawet jeżeli nie jesteście z workiem na głowie, po pysku.
Denzel jesteś?
Ma być cisza.
Tak. Dobra, Denzel Jackson, ten drugi jak?
Ten jest Denzel Jackson, ten, ten, ten drugi to ten.
Johnny Barton.
Dobra, zanieśmy ich kurwa na dół.
A z tymi dwoma co?
Eee, imiona i nazwiska od nich?
Denzel Jackson, yy, kurwa nie Denzel.
No dobra, to tych dwóch, którzy, którzy nas mniej interesują, to idźcie sobie kurwa, nie wiem, z nimi do innego pokoju w domu, a z tym, który nas interesuje, zejdziemy na dół.
Johnny Barton i Denzel jakiś. To zrobicie mojemu koledze loda.
A może do jeziora po prostu ich zawieziemy i tyle.
Też mam taki pomysł właśnie.
No, Racja.
Dobra, to...
Egzekucja.
To chodźcie za mną. Z tamtą dwójką.
Ciepły, weź ich wsadź do
Chodźmy tędy, będzie bliżej, nie będziemy przechodzili przez salon.
To z tym jednym, tak?
Gdzie masz merca?
No, no, tylko.
Zabraliście im wszystko?
A tych to sobie zabierzcie, nie?
Tak, chodźcie z nimi za mną.
Ten, co mnie interesuje, chodź.
Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź za nami, bo my wchodzi, wejdziemy tędy.
Ale nie... A.
A ty, ten w dresie, to ty nie idź z nami.
Dwóch do jeziora bierzecie, wracaj.
Ten, ten z workiem na, z dresowym.
Ale miałem iść za Łysolkiem, bo on coś chciał.
Za kim?
Jebać chyba. No Łysolek mówi, żeby za nim iść.
Ale nie, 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 ty nie. Tylko ten, który nas interesuje.
To on powiedział, że z dwójką, a to to chuj.
Tych dwóch macie odjebać. I zakopać.
Ta, no, chodźcie za mną.
To chodź.
Aha, dobra, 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 idźcie jednak za łysolkiem. <laughs> Dobra, my go zaprowadzimy na dół tutaj, gdzie trzeba. E, puść go, żeby sam szedł, żeby nie było problemów z nim.
Ta, ale wiesz, on, on ma worek na łbie, to może być.
No ale coś, to go prowadź za rękę.
No chodź, chodź, chodź.
Tu na dół do jeziora zjedź.
Mm, no i
Zdrówko.
Kurwa jamnik.
Dzięki. Zamknij się tam.
Znowu się widzimy. A, nigdy mi nie dasz spokoju.
Ja ci nie dam spokoju? To ty za mną latasz jak nie wiadomo kto.
Za tobą skończyłaś mnie interesować rok temu.
Ta, tylko dziwnym trafem tam, gdzie się przeprowadzam, tam zawsze ty musisz zawitać.
Ja zawitałem do kumpli, nie do ciebie. Świat jest mały.
No ale ja cię znalazłam.
No to czyli ty mnie szukasz, widzisz.
Gdybyś się tutaj nie pojawił, to bym cię nie szukała. Ale wydaje mi się, że mamy trochę rzeczy do nadrobienia, nie, Colin?
Nie, przeżyliśmy za dużo. Nie chcę nic zarabiać.
No, ja bym niektóre rzeczy nadrobiła, dlatego tutaj jesteś.
A może chodzi ty z tym ciasteczkiem teraz carbonara, to chodziło może, żebyś jakiś bank kurwa otworzył spermy może.
No.
W sumie.
Czyli wszyscy mamy się spuścić karbonarze do mordy, czy o co teraz chodzi?
Nie, nie, nie.
Dobra, to, ej, dobra, ej, zróbmy tak. Otwórzmy bank spermy i zatrudnimy carbonarę jako pojemnik.
Kurwa jebana.
Albo Colina w zadośćuczynienie. Na niego wszyscy się będą spuszczać i będzie chodził z tą spermą.
Mi się coś wydaje, że Ed by chciał być takim.
No, Ed by chciał, no
Ja nie biorę do mordy.
<laughs> Ale do dupy już weźmie.
Szanuję się, kurwa!
Ty.
Nie no, jak to Ed mówił, jemu tylko robią, a on tylko rucha. Więc Ed jest czysty. Jak jest kakaowy pociąg, to, Ed jest na ostatnim miejscu.
To Bo w Japonii ogólnie w bankach spermy mają specjalne maszynki, gdzie kutasa wsadzasz i to robi wszystko za ciebie.
Idę po podwieczorek.
To Ed, Ed będzie taką. Nie, on będzie musiał...
Tak. On będzie taką maszynką.
Przestań, bo się zżygam zaraz. Dobra, yy, powiem ci tak, ja przejdę od razu może do sedna sprawy, co? Bo nie będę się tutaj rozgadywać. Ja mam, ja mam do ciebie takie pytanie.
Miło by było.
Pamiętasz tą akcję, gdzie mnie wywieźliście na górę?
Pamiętam.
No. I wiesz, co zostawiłeś po sobie u mnie?
O, chyba w ciąży była.
Kulę w twojej szyi.
I coś jeszcze. Nie pamiętasz? Przecież tak się cieszyłeś wtedy.
Za zdradę Mokotowa.
Za zdradę Mokotowa, w który...
Na rzecz rodziny Alfonso.
Aha. A przypomnij sobie, kto mnie tam wciągnął. I dlaczego tam w ogóle poszłam.
Tego nie wiem, to wiesz tylko ty, ale wiem, że potem ludzie wiedzieli o nas wszystko. Tamci, którzy nie powinni.
No i YouTube'a.
Znaczy ja tak ogólnie myślę, że... No wiecie, to jest tak jak się chodzi do burdelu, no. I później jedne, z jedne, jednego dnia jesteś z jedną prostytutką, drugiego dnia z drugą prostytutką. Jak przez, przestajesz chodzić do tej pierwszej, no to kurwa nie jest zdrada, no nie da się zdradzić dziwki.
Się, się naruchasz się.
Nie no, sto dolarów to za dużo, stary, no popatrz na niego.
Ej!
Zobaczcie, zobaczcie jak to się, jak, jak to się tutaj ten, jak to życie się zmienia w kalejdoskopie. A Charlotte skacze na pierdolonym kutasie, teraz Colin to będzie robił.
sto dolarów to jakaś ładna osiemnastolatka.
Role, role lubią się obracać.
No. czterdziestoletnia dziwka z dwudziestoletnim stażem to tak, no nie wiem, dwadzieścia dolarów za godzinę.
Tak.
Aż tyle twoja stara bierze?
No!
Robię zdjęcia.
Jezus, przestań, kurwa, już starczy.
Kurwa, jakie głośno.
Ja pierdolę.
Ale jebie kurwa kupon.
No to a ty jak kurwa, jak myślisz, jak podpalana kupa śmierdzi? No jak kupa.
Moblikiem se jodę na szychta. Moblikiem se jodę do pracy.
I teraz tak. Charlotte jest w ciąży. Jeżeli ktokolwiek z Mokotowa, kurwa, ty, twój ziomek, albo ktoś kurwa spoza Mokotowa ją tknie i jej się coś stanie, wina będzie twoja i strącę ci kurwa łeb. A strącę ci ją w taki sposób, że już ci jej żaden lekarz nie podniesie. I posłuchaj mnie, bo to jeszcze nie koniec. Jeżeli Mokotów, kurwa, będzie wchodził w nasze interesy, to my wejdziemy po Mokotów, założymy wam kurwa kapok, wpierdolimy was do pontonu, a później przez przypadek będę do was strzelał, jak zaczniecie odpływać. Kto przeżyje, ten przeżyje, kto zdechnie, ten zdechnie. Unlucky sytuacja. Żebyś wiedział, kurwa, na przyszłość.
U kogo?
U nikogo.
Czy ma naprawdę ma wyciągnąć młotek i ci nim wpierdolić?
No słuchaj, gdybym się rozpierdalał, to na pewno by dużo wie więcej o was wiedzieli, a tak naprawdę nic nie wiedzą, bo się nie rozpierdalam.
Ta, ta, ty się nie rozpierdalasz, ty jesteś przykładny, kurwa, gangster.
A wy się nie rozpierdalacie?
Małpa, Sergio, jak tam?
Na policji?
No.
<laughs> No kurwa, dobre żarty.
W porządku u was?
Tak.
No to widzicie, ty się nie rozpierdalacie, ty się nie rozpierdalam.
Wziąłeś małpa dowód tamtego typa?
Mhm.
Kurwa.
Jak miał?
Dobra, wybiłem ci już głupotę z głowy, czy nie?
Powiedziałem ci prawdę. Zdaje się na psach.
Nie, no to, ten człowiek jest niesamowity. On może zginąć, ale i tak będzie kłamał.
No bo nie kłamię, mówię prawdę.
Nie zaciągaj się, ja rozumiem, że to ostatnie chwile, kurwa, twojego czystego powietrza. W góry cię wzięliśmy. Zobacz, piękne widoki, rodzinna atmosfera, rodzinna atmosfera.
I za mało tlenu, nie, nie mam dotlenionej głowy.
Dobrze się bawimy. Na kogo się rozpierdalasz, co chcą balasi do kurwa? Mów.
No żebym to ja sam wiedział. Przecież nawet telefonu nie mam.
To jest policyjny śmigłowiec, kurwa. Ładuj go do samochodu. Policyjny śmigłowiec do nas leci. Napierdalam.
Nie.
Dobra, pytanie, mam organizować czerwonych, żeby w razie czego byli w pogotowiu?
Mamy, mamy psiarski śmigłowiec.
Dobra, dzwonię do czerwonych.
Co ty kurwa, kajdanek nie masz?
Tak, tak.
No nie mam. Mówię, że jestem wolny, a on mi mówi, że nie. No to zakujcie mnie.
Z dwóch stron nas objechali.
Kolejny radiowóz jest po drodze Explorer.
Jestem.
Wali do mnie policja z długiej, walą do mnie z długiej.
Walą, walą z góry.
Powinniśmy stąd uciekać.
Mam jednego. Dobra, oni kurwa, nie, nie.
A policja mnie zepchnęła z góry autem, kurwa!
Leży jeden.
Gruby się wyjebał.
Puta chyba też leży.
Jak ty kurwa tym motorem żeś wjechał?
Dla pewności.
Jestem na plecach.
Jeden leży.
Z pleców zdjęliście?
To.
Dobra, dobra.
Podchodzę ostro.
Potrzebujemy wsparcia na górze.
Mamy, jedziemy.
Jak patrzycie na policję po prawej, ja jestem po prawej od górki.
Jedziemy chargerem do was, do...
Ja mam kurwa mało.
Zabiegam z bud...
Jedziemy dodżem jak coś.
Już dobieg.
Mam jedną policjantkę od radiostacji.
Nie mam jak podjechać, walą do mnie z długiej cały czas.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Po aucie mam.
Mam następnego.
Na samej górze to policja czy wy?
Na samej górze z tyłu policjanci byli.
Helka.
Podbiega ktoś z tyłu, to wy?
To ja, to ja, to ja podbiegam.
Dobra.
Od radiostacji trzech zabiję, postrzeli.
Nie mam, nie mam nic do leczenia się.
Damy ich wszystkich. To radiolog.
Ja, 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 od nas.
Dobra.
Rekruta mam zabijać czy mam zostawiać?
Ile mam? Dużo? Mało, połowa.
Weź mu pi- no, pierdol mu, spuść i zostaw.
Dobra, ja pilnuję kurwa postrzelonego żula.
Tutaj trzech kurwa zostało. Strzały jeszcze od tyłu gdzieś, to do helki.
Z długiej walą na górze cały czas.
Ktoś od nas padł, ktoś od nas padł.
Za kamieniem. Kamieniem jest jeden.
Wracajcie do nas ci, co tutaj obstawiają tyły z tymi policjantami, chodźcie do nas.
Idę. Policja.
Kto tam się jeszcze strzela?
Ja do helikoptera.
Czarny pewnie ma.
Daj mi ktoś kosę. Może być nawet mentalnie. O kurwa, ten to ma maczety, dawaj to.
No, to jest Bessie. pięćset dwadzieścia trzy metry czystej stali.
Kropka przesyła trzy złote. Chodzi mi o to, z jakiej strony internetowej.
Z YouTube.
Pucio dziewięćdziesiąt dziewięć przesyła trzy złote. Jakiego programu dopuszczania
Kurwa, zrobiło się niesmacznie.
Ja stwierdzam, że on jest homoseksualistą.
Co masz dla lasów i co masz dla policji?
Lubi mieć kraba w dupie.
Nie mam nic.
Co masz dla badasów i co masz dla policji?
Nie mam nic.
Co masz dla badasów i co masz dla policji?
Nie mam nic, sami się zapytajcie.
Jestem załamany.
Coś go kurwa nie boli.
Chodźcie go do dziury, zakopcie go.
To jeszcze raz.
Tak.
Lubi mieć kraba w dupie.
Ty kurwa i zostawcie tego kraba mu w dupie, niech go zeżre od środka, jak jest pod piachem.
No to jest dobry pomysł.
Dobra, no nic no. Chłop nie czuje, to trudno.
Moplikiem se jodę na szychtę. Moplikiem se wracam z roboty.
Na głowie mam gogle
Na głowie mam gogle Carrera. Na nogach mam świeże galoty. I co z nim?
Nie żyje.
Czyli rozumiem, że wyrok jest potwierdzony.
To nic nie chcę powiedzieć.
W porządku.
To ja zakopię.
Tak, możesz zakopywać.
Moplikiem se jodę na szychta. Moplikiem se wracam z roboty.
Mam, co potrzebujesz? Po co ci?
Na głowie mam gogle Carrera. Na nogach mam świeże galoty.
Mm. No, myślałam, że też będę mogła brać w tym udział.
Wzięłaś.
O, liczyłam na jakiś aktywniejszy.
Może już jest koniec. Nie ma iść. Jesteśmy wolni. Nie ma już nic. Jest koniec.
Robaczek w tej dziurce. <laughs>
No. Żul oficjalnie zginął z krabem w dupie.
Posuńcie się, żebym nikogo nie...
Kto mnie podwiezie?
Ja cię podwiozę.
Nie.
Tam jest jeszcze samochód czteroosobowy z tyłu.
To idę po niego.
Thank you.
Thank you, thank you.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
No to spierdalamy.
Co tam?
Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść.